Które z przykazań jest największe, które z przykazań jest najważniejsze? Myślę, że część z nas takie pytanie sobie postawiło, zastanawiając się nad tymi Bożymi przykazaniami, nad prawem Bożym, które tak naprawdę jest pierwsze. I takie pytanie również w dzisiejszej Ewangelii usłyszał Pan Jezus i dał piękną odpowiedź. I dzisiaj właśnie do analizy tej odpowiedzi, co takiego Pan Jezus nam przypomina, co nam mówi, zapraszam. Jest to kolejny odcinek z cyklu Ewangelia na rowerze. Dlatego na samym początku wysłuchajmy tej niedzielnej Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać.
I tak Ewangelia na rowerze zajechała dzisiaj do pięknego lasu przy wschodzie słońca. Oczywiście już jakiś czas to słońce na niebie jest, ale pięknie tutaj oświetla. Słychać śpiewy ptaków, jest po prostu przecudownie, idealne warunki do tego, żeby porozważać ten fragment dzisiejszej Ewangelii. Które przykazanie jest największe? I trzeba najpierw zacząć od tego, kto zadaje to pytanie. Zadaje uczony w piśmie. I teraz tak, uczeni w piśmie znali doskonale Stary Testament, doskonale znali prawo mojżeszowe, Torę, Pięcioksiąg i musimy mieć świadomość, że my ograniczamy te przykazania tylko do tych 10 przykazań Bożych. Natomiast Żydzi tych przykazań, tych punktów prawa mieli ponad 600. Dlatego przychodzi on i niejako wystawiając troszeczkę Pana Jezusa na próbę, sprawdzając jego wiedzę, jak zna prawo mojżeszowe, to pytanie pada: które z przykazań jest największe? I Pan Jezus nie wymyśla nic nowego. Pan Jezus tylko odwołuje się do tego, co już zostało powiedziane w księdze bodajże Powtórzonego Prawa.
Że będziesz miłował Pana Boga ponad wszystko, a bliźniego swego jak siebie samego. I właśnie na tych dwóch przykazaniach, my to nazwiemy przykazania miłości Boga i bliźniego, tak naprawdę opiera się wszystko. Święty Augustyn wiele lat później powie takie słowa, że jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu w życiu człowieka, wszystko inne jest na właściwym sobie miejscu. I rzeczywiście tak właśnie jest. I o tym właśnie mówią nam przykazania miłości Boga i bliźniego. Jeżeli postawimy Boga na pierwszym miejscu, a więc wszystkie nasze pragnienia, dążenia, całe nasze serce, umysł, dusza, rozum, wszystko skierujemy w kierunku Pana Boga i będziemy Go kochać ponad wszystko, to nagle wszystko inne będzie miało właściwe swoje miejsce w życiu. Będzie miejsce na rodzinę, na pasję, na pracę, na odpoczynek, na wszystko. Tylko właśnie trzeba wykonać tę pracę, żeby Boga postawić na pierwszym miejscu. Jeżeli Bóg będzie na pierwszym miejscu, to wszystko inne zacznie się układać. I o tym Pan Jezus nam właśnie mówi w tej dzisiejszej Ewangelii. Jeżeli chcemy zobaczyć, co jest najważniejsze, to kochać Boga ponad wszystko, bo wtedy wszystko inne znajdzie sobie właściwe miejsce. Kochać Boga ponad wszystko, a bliźniego swego jak siebie samego. I to jest coś niesamowitego, bo tak naprawdę te dwa przykazania streszczają wszystko. Weźmy choćby Dekalog, 10 przykazań Bożych. Tak naprawdę te pierwsze trzy dotyczą relacji nas, ludzi, do Pana Boga, a kolejne 7 relacji człowiek-człowiek. I właśnie te przykazania miłości Boga i bliźniego, żeby miłować Boga ponad wszystko, a bliźniego jak siebie samego, tak naprawdę streszczają te przykazania. Jeżeli właśnie tak będziemy postępowali, wtedy będziemy na tej najpewniejszej drodze, która nas do Boga doprowadzi, która doprowadzi nas do nieba, do szczęścia wiecznego, a przecież każdy z nas do tego szczęścia chce dążyć. Zresztą jesteśmy po uroczystości Wszystkich Świętych. Czas, kiedy właśnie patrzymy się i przypominamy sobie, że celem ludzkiego życia jest niebo, jest bycie szczęśliwym, jest zakosztowanie pełni miłości, jest spotkanie Boga. I właśnie te przykazania miłości Boga i bliźniego wskazują nam właściwą drogę. Dlatego chciejmy je stosować w naszym życiu. Chciejmy właśnie wykonać tę pracę i zobaczyć, czy rzeczywiście miłujemy Boga ponad wszystko, a tego bliźniego, który jest obok nas, jak siebie samego. Ale z drugiej strony można też te przykazania odwrócić. Jeżeli nie będziemy potrafili miłować samego siebie, to nie będziemy w stanie kochać bliźniego, który jest obok nas. A jeżeli nie pokochamy bliźniego jak siebie samego, to w jaki sposób możemy kochać Pana Boga? I tutaj wchodzi też takie pytanie do tych wszystkich, którzy mówią, że kochają Pana Boga, a nie potrafią kochać bliźniego. Czy to jest właściwy kierunek? Czy w ten sposób należy postępować? A może Pan Jezus właśnie mówi coś innego? Nie jest możliwa miłość Boga, którego nie widzimy, czyli musimy w Niego uwierzyć, musimy Jemu zaufać, jeżeli nie potrafimy kochać bliźniego, który jest obok nas.
I to jest chyba to pytanie, które dzisiaj trzeba sobie zadać. I z tym pytaniem chciałbym Was zostawić na tę dzisiejszą niedzielę. Czy rzeczywiście kochamy Boga ponad wszystko? A jest to możliwe tylko wtedy, kiedy pokochamy bliźniego, który jest obok nas, a pokochamy bliźniego wtedy, kiedy potrafimy pokochać samych siebie. Jest to nieraz niezwykle trudne, ale to jest zadanie, nad którym musimy pracować. Może być tak, że przez całe nasze życie nam się nie uda, ale dla Pana Boga liczy się to, czy chcemy. Dlatego próbujmy i zastanówmy się, jak to wygląda w naszym życiu. O tym, moim zdaniem, jest ta dzisiejsza Ewangelia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za to, żeście wysłuchali tego odcinka Ewangelii na rowerze. Przypominam, że Ewangelia na rowerze ukazuje się co sobotę o godzinie 18 na kanale Na Rowerze. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeśli ktoś tego jeszcze nie uczynił. Zasubskrybujcie, kliknijcie w ten przycisk subskrybuj, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco i dzięki temu również to miejsce może się rozwijać. Ja również jestem zachęcony, jeżeli oglądacie te filmy, do nagrywania kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że te moje rozważania coś Wam dają. Przypominam także, że na kanale Na Rowerze oprócz Ewangelii na rowerze są również zakręcone pytania. Zapraszam do zadawania tych pytań i ten odcinek ukazuje się w środę o 18, a w niedzielę rowerowy odcinek, więc też serdecznie zapraszam do zobaczenia tych wszystkich filmów, bo robi się ich coraz więcej, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. A ja tymczasem wsiadam na rower i korzystam z tej pięknej pogody, żeby poradować się, pocieszyć, poddychać świeżym powietrzem i przemyśleć także w głowie wiele rzeczy. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo.